Cześć, siemanko, witajcie w 75. odcinku Dziennika Maszynisty. Odcinku wyjątkowym z dwóch względów. Pierwszym względem jest to, że nagrywany <laughs> telefonem, ponieważ zapomniałem wziąć kamery.
Good job.
Spakowałem ją do drugiej torby, <laughs> którą na co dzień noszę do KD. A drugi to z powodu zbliżających się świąt. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy na Tamarce. Pierwszy raz od dawna mamy służbę na towarowych. Obroty wskoczyły. Kurczę, <laughs> odzwyczaiłem się od nagrywania telefonem. Dobra, muszę coś pousuwać, bo zostało mi 3 sekundy wolnego miejsca. <laughs> Kurczę, ale jestem na siebie zły, naprawdę. Jestem chory i specjalnie przyszedłem dzisiaj do pracy tutaj na towarowych, żeby nagrać ten odcinek, żeby była jakaś ciągłość tych odcinków pomimo mojego urlopu. A tu taka wtopa. Masakra po prostu. Nie wiem, czy coś z tego odcinka będzie, bo tutaj jak trzymam telefon, no to zasłaniam sobie pewnie mikrofon. Więc kurde, jeśli się nie uda nic z tego Przemkowi wyczarować, to z góry was serdecznie przepraszam. Ale no trudno, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Trzeba się cieszyć, że jakieś źródło do utrwalania dźwięku i obrazu w moich rękach jest. Więc mam nadzieję, że w ten przedwigilijny dzień jakiś tam odcineczek uda się skleić. Kurczę, pousuwałem tyle filmów i dalej nie mam miejsca. Dobra, cięcie, znowu brak. Kurczę, nic dzisiaj po mojej myśli nie idzie. Ja nie mogę, muszę się przyzwyczaić, że tu jest obiektyw. Więc sorry, że nie będę patrzył wam w oczy. Jesteśmy już w Kłodzku, jesteśmy już po manewrach. I będziemy się teraz luzem przestawiać na tamtą stronę wałbrzyską. Dawno nas tam było.
Okej.
Ponieważ tam z powodu tych remontów tamta część stacji była wyłączona. Jaki dzisiaj plan na służbę? Tego zupełnie nie wiem. <laughs> Naprawdę, ten odcinek to taki pełen spontan będzie, że kurde, naprawdę, gdyby nie to, że to odcinek świąteczny, więc musi być specjalny, a tu wyjdzie, że jest specjalnej troski, <laughs> no to chyba bym już dzisiaj nie nagrywał, ale nie chcę tej luki w odcinkach wam zrobić, więc no, kurde, damy radę. Na szczęście zostały jeszcze tylko dwie służby, jedna służba oprócz tej na towarowych w tym roku, bo powiem wam, ten grudzień jest jakiś mega, mega pechowy. O tym pantografie to już wiecie. A jak znajdziemy więcej czasu, to opowiem wam jeszcze o jednej z sytuacji, którą miałem na ostatniej służbie w KD w tym roku. Kurde, naprawdę. Głęboko wierzę w to, że dzisiaj nie będzie żadnego defektu już.
Dobra, ustawiacz tam drogę przerabia i czekamy na tarczę manewrową. Jest problem w tym, że kurde, nawet nie mam żadnej przystawki, więc timelapsów też nie będzie raczej, bo musiałbym telefon zamiast tako to mieć, czekajcie, pion, poziom, pion,
Płaska ziemia, ziemia płaska, nie kręci się, bo jest płaska.
ale siara. No, w każdym bądź razie musiałby sobie stać tak o, więc lipa dla obrazu. Dobra, nie przedłużam, manewrujemy. Jesteśmy już w Ścinawce. Wybaczcie taką długą przerwę od nagrywania. Zdążyliśmy w międzyczasie zjechać już z Kłodzka do Ścinawki, ze Ścinawki z wagonami do Tłumaczowa i luzem wyjechać. No ale naprawdę, jest nas kilka osób w kabinie i jest bardzo niewygodnie nagrywać tym telefonem. Tutaj wyjeżdża nasz kolega z Kolei Dolnośląskich. Mam nadzieję, że chociaż nocne ujęcia wyjdą lepiej niż naszą kamerką GoPro. Obecnie mamy jakieś, na pewno z godzinę, o, nie widać mnie, na pewno z godzinę przerwy mamy. O, już widać, ale <laughs> mamy kamerę na załadunek wagonów. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie to wszystko pójdzie. Już dawno nie było nic z towarów. Może nowi subskrybenci nawet nie wiedzą, że ja oprócz jazdy na pociągach osobowych jeżdżę również pociągami towarowymi. Dzisiaj jesteśmy na ST48. Oj, żółte coś w tej butelce. Niestety <laughs> może się skojarzyć z tylko jednym. Tak prezentuje się nasza Tamarka w całej okazałości. Wysoki numer. Ale kurde, mam pewne obawy co do tej maszyny i co do wyjazdu z Tłumaczowa. No kurczę, powiem wam, że jechaliśmy próżnym składem z Kłodzka. No i tak średnio, kurde, się to rozpędzało pod góreczkę. W stronę Wrocławia, nie w stronę Wrocławia, w stronę Kłodzka jak jechaliśmy, no to troszeczkę mogę to wybaczyć, bo mieliśmy 2700 ton na haku, a ja, wiecie, dawno już nie jechałem. <laughs> I tak sobie, kurde, poleciutku, poleciutku.
Tym nastawnikiem zadawałem moc, zapominając, że no niestety nie jest to pociąg osobowy. No i tej mocy trzeba dużo, żeby ten skład wyharatać. No ale bez żadnych problemów udało nam się dojechać i do Kłodzka, i do Ścinawki. I mam nadzieję, że już pozostanie tak do samego końca. Jakoś tak, kurczę, dziwne zbliżenie duże jest, a nie mam możliwości zmniejszyć. Kurczę, więc wybaczcie mi naprawdę, ten odcinek to specjalnej troski. Dobra, idziemy do góry, do kabiny i opowiem wam o tych innych przypadłościach, jakie mi się przydarzyły podczas grudniowych służb osobowych. I teraz powiem wam szczerze, że zacząłem się troszeczkę obawiać, czy te kamerki na pewno zostawiłem w domu. No bo kurczę, baterię zapakowałem, jedzenie również. Więc mam takiego mindfucka trochę, kurczę. Stres mnie ogarnął, a Madziulka już śpi, więc nie będę jej teraz zawracał gitary. Mam nadzieję, że się odnajdą całe i no kurde, nie mogę, no. Nie mogę na siebie patrzeć, jak widzę w podglądzie, że patrzę w boku w ogóle, no. Kurczę, tutaj się patrzy. Dziwne to. Masakra. Ale dobra, wielu z was się spodobała czapeczka Kolei Dolnośląskich. To, że mamy taki świąteczny odcinek i taki, wiecie, no troszeczkę nie do końca trafiony, no to postanowiłem, że taką oto czapeczkę, funkielnóweczkę może komuś damy. To muszę jeszcze pomyśleć do końca odcinka, co będzie trzeba zrobić, żeby wziąć udział, żeby, kurde, nie wziąć udziału, tylko, no, wziąć udział.
I wszystko jasne.
Tylko będę musiał pomyśleć, co będzie trzeba zrobić, jakie warunki spełnić, żeby mieć szansę, żeby ją otrzymać. Więc oglądajcie do końca, bo ja sam nie wiem, w którym momencie pojawią się szczegóły. <laughs> Dobra, ale mieliśmy w kabinie pogadać o tych defektach. Czekajcie, ja to. Mieliśmy porozmawiać o tych defektach, więc tak. Moja ostatnia służba przed urlopem w KD elegancka. Jechałem do Międzylesia, z Międzylesia do Wrocławia, tam podmiana, godzinka chyba przerwy, przyjęcie szynobusa, zatankowanie i haratanie naokoło świata przez Jugowice, Zagórze, Głuszycę, Nową Rudę do Kłodzka. No ale jechaliśmy, wiecie, nie przez Sobótkę, tylko przez Jaworzynę Śląską. I kurde, do Jaworzyny wszystko szło elegancko, przejechaliśmy planowo. Na peronie kilku Mikoli było, w środku pociągu również. Zmieniam kabinę, próbę odbijam, głoszę gotowość, zmieniam kierunek i kurde, nic. Daję na zero, daję do tyłu, kierunek się wbija.
No kurde, znowu na zero, znowu do przodu. Coś tam mieli, mieli, mieli i nic. Zrobiliśmy reset pojazdu, który też nic nam nie pomógł. Godzina odjazdu już dawno za nami. Tutaj jakieś kombinacje z członami, z silnikami i te próby również żadnych efektów nam nie przyniosły. No to już kierownicy zadzwonili, komunikacja zastępcza była zamówiona. Opóźnienie sięgało już 40 minut i kurczę, mówię, nie no dobra, jak już mamy i tak to zostawić, to zrobię jeszcze jeden reset. Wszystko, wszystko co jest możliwe, wszystkie bezpieczniki wyłączę. Reset ostatniej szansy. Jaki był rezultat? No po tym resecie wszystko ożyło. No kurde. I zamiast skończyć po planowych 10 godzinach służby, a nie, przepraszam, miałem 11:20 chyba, to zamiast po tych 11:20, no to skończyłem po 12. Naprawdę, każda służba w tym miesiącu przynosiła nam jakieś, kurde, perypetie z jakimiś tutaj albo opóźnieniami z naszej winy, znaczy z winy defektów naszych pojazdów, albo z jakichś tam, wiecie, wykolejeń, albo czegoś tam. Więc naprawdę głęboko liczę na to, że te dwie pozostałe służby, które mam na towarowych w tym roku, przebiegną bez żadnych problemów. Obym nic nie wykrakał. Wiem, że wy lubicie defekty. Odcinek z defektów tych dwóch maszyn, Gagara, El Gagarina i Tamary, to ponad 100 tysięcy wyświetleń nabił. Kurde. Fajnie, jakby takie wyniki każdy odcinek miał, gdzie się nic ciekawego nie dzieje, a jak jest awaria, no to wtedy, żeby tak z milion wybiło. No ale dobra, no jeszcze trzeba popracować z parę lat, to może takie wyniki osiągniemy. Tak tu na podglądzie patrzę, 19 minut mi zostało do wykorzystania, a już 6 minut mówię. To chyba nie będę przedłużał. No dobra, no to nie będę przedłużał na razie. Czekamy na rozwój sytuacji. Aha, i właśnie śmieszne jest to, że już mam nagrany odcinek sylwestrowy z kolei dolnośląskich. Ja właśnie miałem już zrezygnować z nagrywania dzisiaj, ale na tamtym odcinku następnym, który mam nagrany, bo chciałem przerwać ten maraton osobowy, chciałem pomiędzy tą służbę pierwszą i ostatnią wcisnąć. Jak pierwszą i ostatnią? No wiecie, że chciałem te dwie towarowe nie po kolei, tylko żeby był osobowy, towarowy, osobowy, towarowy. Więc kurczę, nawet nie dałoby się za bardzo zachachmęcić, żeby tamten odcinek wrzucić.
Na ten, który oglądacie teraz. No bo dziwnie 23 bym składał wam życzenia, nie? Noworoczne. No ale naprawdę taki old school, powrót do przyszłości, do pierwszych odcinków Dziennika Maszynisty, gdzie to wszystko było nagrywane telefonem. Tylko że wtedy to nie były dzienniki maszynisty, tylko dzienniki timelapse. <laughs> A nie, to nawet nie timelapse, to tam cap viewsy tylko były, nie? Jakieś ciekawe widoki i ja tam trzy zdania powiedziałem na początku, na końcu. Ach, miało to swój klimat. Fajnie to zewoluowało. Dobra, nie przedłużam, czekamy na załadunek wagonów i mam nadzieję, że w ogóle słychać. Dobra, to ja czekam na załadunek wagonów i myślę, co zrobić, co moglibyście zrobić, żeby taką oto czapeczkę dostać. No myślę, że kilku chętnych by było, mam nadzieję. Dobra, no to koniec. Minęły już 2 godziny i w dalszym ciągu niestety nie mamy żadnych informacji. Zrobiło się już na tyle zimno, że włączyłem po raz kolejny maszynę, żeby się trochę zagrzać. I musiałem sobie włączyć Webasto, bo kurczę, temperatura silnika spadła. O i się zrobiło mega, mega zimno. Ja mam nadzieję się bardziej nie załatwić. <clears throat> No bo kurczę, tylko zacząłem urlop i od razu się rozchorowałem. No XD, XD po prostu. Więc mam nadzieję, że za chwilę zrobi się ciepło i jakoś bardzo nie odczuję tego mrozu, który w tej ścinawce nadszedł. Tradycyjnie święta przyszły, a śnieg stopniał. No cóż, tradycji musiało stać się zadość. Chociaż mam nadzieję, że gdy ten odcinek się ukaże, to coś tam z nieba popruszy i biało jednak będzie. Ale no na chwilę obecną chyba się w ogóle nie zapowiada, żeby jakaś zima nas odwiedziła w święta. Dobra, no to czekam dalej na rozwój sytuacji.
Na moje oko to nie będzie w tym roku zimy, gdyż mam 1 grudnia, ja byłem w polu, był ze mną nawet mój kolega. No nie, Wiesiu, byłeś, no. To możesz potwierdzić. Myśmy zajechali w Pszenżyto, a tam krety chodzą wierzchem.
Udało się. W końcu zjechaliśmy na ładowny skład na kopalnię. Jesteśmy w trakcie oględzin składu i próby hamulca. I mam nadzieję, że za jakieś pół godziny uda nam się szczęśliwie wyjechać do Ścinawki, a potem dalej do Kłodzka. Kurczę, tak ciepło się zrobiło w kabinie, Aż trzeba było drzwi zostawić trochę otwarte. Niech się przewietrzy, bo masakra po prostu. Ups. To jest najgorsze, że nigdy nie wiesz, kiedy zasłonisz sobie obiektyw. Dobra, wbijamy do kabiny. Ale te kolory to są tragiczne. Jasny gwint. O, dobra, to czekamy na sygnał do hamowania i będziemy haratać. Jesteśmy już w Kłodzku. Skład odebrało od nas PKP Cargo. Ale no niestety, cały plan chyba na chwilę obecną się posypał. Mieliśmy jechać luzem do Ścinawki i podstawić jeszcze jeden próżny skład na tą bocznicę w Tłumaczowie. Ale no niestety musimy czekać prawdopodobnie na jakiś skład, który jedzie tutaj próżny z Polski, tak żebyśmy mogli go zabrać i dopiero wtedy podstawić chyba. A on przyjedzie gdzieś za półtorej godziny najwcześniej, więc trochę lipno, no ale no cóż, takie życie, trzeba czekać. <laughs> Tam stoi sobie impuls, my stoimy tutaj i tak mi się przypomniało, jak ostatnio mieliśmy ten problem z pantografem, o którym była mowa podczas ostatniego odcinka, to kilka dni później we Wrocławiu mieliśmy ogromną awarię i praktycznie przez pół dnia we Wrocławiu nie było napięcia. I jak nigdy nie używałem tego sprzęgu, to wtedy podczas tej awarii musieliśmy korzystać z usług stonki SM42, która nawet dwie stonki, które pracowały na rzecz PKP PLK, żeby te składy elektryczne spychać na grupy odstawcze. Tam coś chyba sieć trakcyjna strzeliła i naprawdę przyjechałem do Wrocławia godzinę po czasie. Nie mogliśmy połączyć się z tą stonką, ponieważ ona miała już ten taki stary sprzęg założony i kurczę, nie było takiego drążka, którym mogliśmy naprowadzić tak, żeby Wbił się w nasz sprzęg Scharfenbergerberga i niestety musiałem zostawić ten pojazd w peronie. Poszedłem sobie na tego szynobusa i wtedy okazało się, że napięcie wróciło i mam szybko wracać, żeby odstawić ten pociąg, ale nie za bardzo daleko, bo pod grzyba, więc praktycznie nie wiem, 200-300 metrów przejechałem. Więc to taki kolejny przykład, że te służby grudniowe takie kurde średniawe były. Ale na szczęście już coraz bliżej końca. Jakoś to będzie, jakoś dotrwamy do 2024, czwartego, 2024 roku. Kurde, już będę miał 33 lata, jasny gwint. Ale to leci. Dobra, oczekujemy w dalszym ciągu na przyjazd tego próżnego składu. Niby mija Henryków, więc tak myślę, no godzina 20 i będzie. I już kolega właśnie łapie skład. Pompujemy, robimy próbę. I mam nadzieję, że jak najszybciej haratamy do Ścinawki. Czekamy na wyjazd pierwszego osobowego do Wrocławia. Na jego miejsce muszą przyjechać nasi koledzy ze Ścinawki. I dopiero wtedy zwolni się tor i będziemy mogli ruszyć w ich miejsce do Ścinawki. Kierownik dał sygnał do odjazdu, więc za chwilę 31 wyruszy w drogę do Wrocławia. I właśnie wjechaliśmy do Ścinawki. Okazało się, że koledzy podstawili za nas już ten próżny skład tam do Tłumaczowa. A mi pozostaje tylko wypisać dokumenty i nagrać podsumowanie. Że to podsumowanie to... Ale myślę, że te podsumowanie nagramy może w domu. Jeśli okaże się, że te kamery tam są, no to nie ma co przedłużać tego odcinka taką słabą jakością. Nagramy podsumowanie i powiemy, jakie są kryteria, żeby wziąć udział w losowaniu tej czapeczki. To powiemy sobie w lepszej jakości dźwięku i obrazu. Ja się biorę, tak jak mówiłem, za wypisanie dokumentów i haratamy sobie do domu. Na szczęście udało się wszystko elegancko objechać, więc nie przedłużam, biorę się do roboty i haratamy. O kurczę, jestem już w domu i najważniejsze pytanie. Czy są tu kamery? Jedna jest i druga również. Jasny gwint. A miało być tak pięknie. Dobra, to przenoszę się na GoPro i nagrywamy podsumowanie. Więc tak, dzisiaj zrobiliśmy okrągłe 70 km. Spaliliśmy 350 litrów paliwa. No tutaj wynik brutto, jakie przewieźliśmy, to będzie ciekawy. Już sobie dodaję. 2, 7, 1, 3, 8, 4. To nam daje 6654 tony, jakie dzisiaj brutto przewieźliśmy. To ok, to sobie od razu dodam to do całości. To jeszcze będzie na podsumowaniu całego roku, czyli 810 tysięcy ton. 800. A netto to będzie 3814. 504, a dodać 3814, to daje nam 508 266 tysięcy ton netto, jakie w swoim towarowym życiu przewiozłem. Wynik fajny, ale niestety coś tak czuję, że do końca swojej kariery miliona nie przebiję. Bo dzisiejszy dzień był naprawdę taki zakręcony. Mam nadzieję, że uda się dzięki temu coś wykrzesać z tego odcinka. Tak jak mówiłem, ten odcinek pojawi się w przeddzień Wigilii, więc z tego miejsca chciałbym Wam i Waszym rodzinom życzyć wszystkiego, co najlepsze. Dużo zdrowia w te święta i nie tylko, żebyśmy byli radośni i uśmiechnięci i obyśmy oglądali wspólnie Mój Dzień w KaDe. <laughs> Dobra, cała służba przebiegła na szczęście bezproblemowo. Ta maszyna no, jest troszeczkę słaba, ale z tym bruttem z Tłumaczowa wyjechaliśmy z prędkością 18 km na godzinę, więc tragedii nie ma. Ogrzewanie działało. Czuję się nawet zdrowszy niż jak przyszedłem do pracy, więc to jest ogromny plus. No cóż, 70 km jakoś wiele nie zdziałaliśmy, ale no cóż, kilometry to się robi w kolejach dolnośląskich. I przejdźmy sobie jeszcze do tej czapeczki, więc żeby mieć szansę ją dostać, to oczywiście cel niech będzie 2000 łapek, bo ostatnio dałem 1000 i kurczę, w jeden dzień to chyba nabiliście.
Więc cel 2000 łapek, bo chyba 2000 to żaden film mój nie miał. Musiałbym sprawdzić to z Gagarinami. Więc no to będzie taki dobry cel. I oprócz tego oczywiście, jeśli ktoś chciałby nosić na głowie taką czapeczkę, to fajnie by było, jakby napisał komentarz. Nie no, komentarz to podstawa, bo z tego jest tam wszystko wyłaniane potem. To oczywiście musi obowiązkowo polajkować ten film, napisać komentarz. No i fajnie by było, jakby zostawił obserwację na Instagramie. No ale dobra, to już tak z dobrego serca. Jeśli ktoś by chciał, to tą obserwację niech zostawi. Więc podsumujmy. Trzeba napisać komentarz o byle jakiej treści, zostawić łapeczkę i jeśli będzie 2000 pod tym odcinkiem specjalnej troski, no to wybierzemy coś tam wśród tych komentarzy jedną osobę, która czapeczkę otrzyma. Chociaż w sumie, dobra, jeszcze edytujmy to. Niech ten komentarz zawiera słowo czapeczka. Nie no, czapeczka, czapka, czapka. Żeby nie było tak, że wylosuje ją ktoś, kto, nie wiem, nie ma jej na nią ochoty albo nie chodzi w czapkach. Więc niech będzie like i komentarz, który będzie tam w treści coś czapka, czapki, czapko, coś tam. Coś tam o czapce niech będzie. Dobra, nie przedłużam. Przepraszam Was z góry za jakość tego filmu. Naprawdę, gdyby nie chęć nagrania tego odcinka, to ja bym został dzisiaj w domu i leżałbym w łóżku. I mam nadzieję, że coś z tego jednak wyjdzie. Więc jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę, napiszcie komentarz, zostawcie subskrypcję, kliknijcie w dzwoneczek, odwiedźcie moje social media, Instagram, Facebook. Zapraszam Was serdecznie na serwer Discord. Raz jeszcze życzę Wam wraz z Madziulką, której tutaj niestety przy mnie nie ma, co ja tak pukam, to życzymy Wam wspólnie wszystkiego dobrego, wesołych świąt i dużo, dużo zdrowia. I do zobaczenia w kolejnym już odcinku Dziennika Maszynisty. Siemaneczko, cześć. Dzięki za spokojną służbę. Żółwik.